Ja mam brać solo?
No właśnie skończyłem. Damn.
To chujnia, ty.
Nie wiem, ja myślę, że Swain mógłby wziąć.
Dobra, czy ja kupię, że ma tyle mastery.
Kurde, jakbym teraz się mógł dołączyć jako spectator, to byłoby dobre.
No byłoby dobre, ale Riot pomyślał sobie, <laughs> ha lol you bitches, kurwa, no way. <laughs> Drunk play o trzynastej, kurwa, like a boss. <laughs> Nie ma, że boli.
I cieszę tą mordę.
Nie ma, że...
<laughs>
Nie ma, że boli.
No jego to chyba już nic nie boli.
Sięgnąłem do magicznego plecaczka i kurwa browar, co mam robić? Budzę się rano o jedenastej, nie? Kurwa, sięg sięgłem do mego backpacka. Kurwa, patrzę i kurwa widzę piwo. Myślę sobie, dobra, chuj suszy, no to zaleczymy. I, się, i wstałem z wyra najebany, no.
Your backpack is full.
Kurwa, game... Wstałem z wyra, usiadłem przed kompem, <laughs> kurwa. Mm, pojechać do dziekanatu. Fuck this shit. Psst.
<laughs> I to pst, to było słowo klucz.
Trzeba mieć jakieś priorytety w życiu, kurwa. Jest week.
Priorytety.
Priorytet.
Jara, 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 jara.
Dostałem, dostałem wypłatę, będę pił, ile mi się podoba.
Priorytety. Dobra, idziemy na kurwy.
Bieman!
A, to ty... Kto bierze solo?
Czyli to z krzyku zostaje tylko WoW, ale to lipa, nie?
Dobra, to Eder bierze solo, no.
Ja jak wybierzesz solo?
No ja idę na dżunglę chyba, kretynie.
A, no to ja biorę solo.
Hmm.
No jestem pijany, skurwiaj!
Chodź może wziąć solo.
Jestem, ale spokojnie, mam, mam ogarnięcie mapy, mi nie spierdala tak myszka jak ostatnio, jest dobrze.
Ja chcę to zobaczyć.
Jestem, jestem tak skacojany, you know.
Oh, speed to win.
LOL, Cox!
Lol, noobs. I can see your level one because you still wish good luck to other people.
O.
Ale miałem to ostatni mecz staty. dwa zero trzynaście, <laughs> kurwa, support Caitlyn.
A, a oglądałem tego streama, patrzyłem jeden zero dwanaście, że kurwa, dekery pełną pizdą, nie? <laughs> Kurwa, kile się sypią jak złoty deszcz na twarzy japońskich nastolatek, nie?
Wszystko mi kradli. A później ukradłem jednego killa.
Chodzimy
Czekajcie, gdzie się wyłącza tą tempą... No... Yy... Kurwa, kurz, ty się bijesz.
Dobra, Kucz ma, Kucz ma wyjebane, on straci pół hapsów za sekundę będzie miał fulla.
Ja szukam, kurwa, gdzie się wyłącza tą cenzurę.
A, to się wyłącza wcześniej, w tym.
Nie, wcześniej no.
Co za pedały.
Mhm.
i regenie haps.
Nah.
Pagans!
O kurwa, osiemset siedemnaście życia.
O, ja mam normalny ping, game over.
Chodź mi hard pulnąć.
Okay.
Hard.
Już, you only kick to once for. <laughs>
You only click once. <laughs>
I tak ci hard pulnąłem, że kurwa pewnie skończę.
Ja. A i w następnej ja biorę Mordekaisera.
Okej, aczkolwiek ja nie mam go kupionego, ale tylko nim gram.
Bo nie mam za dużego wyboru, więc...
Nie masz za dużego penisa, kurwa. No. <laughs> Chyba że te, które masz w gardle.
Ale.
One są gargantuiczne. O kurwa mać! I have been ganked.
Będę miał przejebane.
A ja, ja.
Będę miał przejebane na tym lane.
O, ale ona mi wyjebała, ja nie wierzę w ten damage.
Kurwa, wziąłem zły item.
Ale ją skarciłem z doty.
Wziąłeś chyba dwa runy z krzaku.
No nie no, mam przejebane.
A Boże, on mnie chce skrzywdzić. Ja pierdolę, Alistar prawie na combo mnie zdjął.
No ja nie mogę podejść do creepów.
Chodź tu.
Ej, on zrywa. I to mocno. Ja muszę dostać drugi level czy coś i będzie spoko.
Ja jestem bystry, więc wziąłem złego itema. A.
Oficjalnie mogę stwierdzić, że Caitlyn jest oporem, takim naprawdę oporem, oporem.
No on jest przepakiem, kurwa, no.
No.
Za mocno bije jak na swój zasięg. Maszka też ma duży, ale na starcie nic kurwa nie robi, no. Powiedzmy sobie szczerze.
Ja to i tak od każdego castera mogę n- trzymać na dystans i tak.
Ryze na topie jest do zabicia, nie?
Oh, fucking bitch! No i ja leżę.
Mhm.
<laughs>
O, game.
Pieróg.
Game over.
<laughs> Nie masz run, lol.
Ale Garen żyje. Ha. I ryga.
Dziwna sprawa. Karen zawsze żyje.
Zajebiście.
Dobra, mam czerwonego, idę na Gankora, na... Kurwa, jeszcze levela nie. Mm, o, zrobię, gole, zrobię golemki i będzie kurwa Gankor.
Na dwóch.
Co ty tak długo tego czerwonego robiłeś?
Znaczy, bo wiesz co, zrobiłem golemki, potem duszki i potem czerwonego.
Bez sensu.
No ja generalnie ginę tutaj, więc może wpadaj.
Po czerwonym miał być.
Oni się już zdążą zregenić, ty pierdolony idioto.
Zamknij mordę.
A jak?
Pomóż mi, wziąłem zły item. <laughs> S S jeden. S S jeden.
A, bez...
Oho, no to kurwa tak.
A, lol, noob.
O, o no super!
A, on cię miażdży pod wieżą junglera. <laughs>
Już? Chciałbyś może jeszcze o czymś porozmawiać?
Dawaj go! Ciśniemy!
Ha!
Nie. Ty ściero, masz
Trzeci.
Ale im pokazałem.
kurwa sto stu. Jeb, jeb dzidy.
<coughs> Laserowy?
Z krukowej. Chociaż w sumie mam laserowego kruka, więc...
Gdy, teraz mam dobrego itema, game over. Widzisz, mówiłem, że zrazu wpadał, był, miał być double killa, kurwa.
Mhm, ale nie miałem dosiadu.
No... No to kurwa pies jebał cię w anal.
Argumenty.
No mam go! Słyszałeś argumenta?
Tylko jednego.
Have you seen my argumenta? Tabaka, kurwa.
Myszka dobra.
Gdzie jest mój alkohol? Przestań kurwa mówić.
Dziwko. Dziwko bardziej. O, no na pewno.
O, zabiłeś. No i proszę.
Czekaj, muszę uspokoić moją myszkę.
Bring it, bring it, bring it, bring it.
Kurwa, działaj. Złama się.
Czemu on tak karci?
To.
No, no, co gracie z Twistedem? Karci lol.
York cię po całej, całej mapie goni.
Eee, ale to był suchar wyśmienity.
Wyśmienity, słuchaj mi
<laughs> Karci T F.
Kurwa, dopiero zdałem sobie sprawę, że co powiedziałeś. Ja pierdolę, <laughs> zabij się.
O kurwa, ale trafiłem. Kurz spierdalaj.
Dobra, jak...
Oho!
Słyszę.
O, totalnie to przeżyję! Fuck yeah!
Xin...
I'm a man.
Xin Zhao?
I must be
Czyż...
Retard.
as a constant I'm a
Czyżby Xin Zhao?
Mm.
man.
Ale ja pierdolę.
Od razu wziąłem teraz dobrego itema i od razu Ryze spierda pod własną wieżę, kurwa, na sobie olejnie, tak to się robi.
Tak mnie to wkurwia.
Czy masz raka?
Oporowo. Że ta myszka czasem się porusza, a czasem sobie stoi w miejscu. Jak pedał.
Pedały nie stoją w miejscu, one biorą w dupę. All day.
Mogą w miejscu brać w dupę.
Masz jakąś podkładkę pod myszkę?
<laughs> W jakim miejscu?
Może to nie jest wina myszki, tylko pod tego, powierzchni. Mm.
O, mam ulta. Game over.
Ja też tak mam, że czasami mi tak zjeżdża.
Też tak czasem masz ulta?
Ale mi nie zjeżdża, po prostu ruszam nią, a w grze ona stoi.
A Wena jest King Konga!
Na życie się rozciąga.
No jak Akali przecież masz szósty, czemu jej nie zabijasz?
A Kali przyszła z szósty, czemu nie zabić ją?
Czemu nie zabijasz?
Why you naughty lol?
Dobra, już jestem Mordekaiserem.
Chujowa Akali, no widzę przecież.
O ty suko. Marzę cię, ale kurcz, wiesz, że ja ci niewiele pomogę.
O kurcz. Nie ma fusrodachy.
Będzie jak shit and stuff, man.
Zgankuję Botozora.
Lololololololo!
Masz po prostu stuff.
Win, Gary.
No, na topie przyda się gang. Bo trochę...
No zaraz przymyknę. Tylko tą Lux najpierw.
Bo jest S S jeden.
A śmieciu, chciałeś mnie złapać.
LOL!
O, no super!
Ryze chce mnie tower dive'ować.
Ja się zaraz zregeneruję.
Déjà vu. No po prostu déjà vu. Chodź tu. Lataj.
I'm, I'm fucking noob. No proszę, przynajmniej szczery. No wiesz, Ryze stoi między wieżami. Ja bym go chętnie killim, ale on ma fulla.
Tak? Lecę.
Czupem czy tak normalnie?
No widzisz go?
Lecę.
On się prosi o to. He's asking for it.
Ale jeszcze ja jestem, ja mam chyba wszystko dla fulla, no po prostu ja go zrobię!
Widziałeś, jak jest ubrany? A ja robię.
Aha.
O.
Oni tu robią ten, wiesz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Bijaj tam pierwszy.
Dobra. Dobra! To będzie Yorick. I fokus Murzyna.
Gina.
Fokus murzyna.
Ty kurwa, fokus Murzyna!
I nie.
Fokus Murzyna!
Da, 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 da.
Ty kurwa, fokus Murzyna!
O, fucking retard.
No padł, no. <laughs> Będą wszystkie mecze takie dzisiaj. Dobra, rekuruję się. Chodź ze mną, Murzynie, bawełna czeka.
Jest my master. A to wykształcony może ma książkę.
O nie.
Kurwa, może nie...
A.
No, no ją ma po to, żeby bawełnę zbierać do niej.
No książki?
No normalnie, kurwa, prasuję ją tam od razu, robi z niej spodnie. E.
Ty, Xin, zrób mi niebieskiego.
Chcę zrób mi spodnie, zrobi ci loda.
<laughs> Zrób mi sport, dam ci loda.
Tak, tak.
Dziwki w lolu, <laughs> zrób mi niebieskiego, zrobi ci lodak. Bij ty murzyna. Ty kurwo, bij tego murzyna. S S jeden, a w sumie też S S dwa.
A,
<laughs> Mam trochę głos zjechany, to jest possible. O Boże, ta farma, chyba gacie są mokre.
To nie głupot.
Boże, jaka ta Kali jest. <laughs>
O, murzyn.
No i kurwa, jakby cię tu zabić, co?
S S... Jorek jest tam idzie?
Nie.
Ojej.
Hm.
Jest krowa i Lux.
No weź kurwa, zrób mi tego niebieskiego w lepsie.
Właśnie, kurwa, właśnie zdjąłem Ryze'a prawie do zera z dwóch skilli. Kurwa, O P, your mom's O P.
No to kurwo, nie żyjesz! Game over!
Amecha.
<laughs> Po prostu full stradanie.
A teraz ty. Chodź tu.
O Boże, nie zdążę.
Nice damage!
A, jednak zdążę.
Teraz ty!
Dobra, rób mi tego niebieskiego, plepsie.
Okej. Ale nie wiem, czy będzie, ja właśnie zostałem
Jest.
Ja sobie, ja sobie zabiłem właśnie Ryze'a, it was okay. <laughs> I'm O P, your mom's O P! Ale becznie jest mordę, kupuję go tak bardzo niedługo.
Przebijesz mi damage, bo ja mam czerwonego jak coś.
Eee. Kurwa.
Idę po buty. Ty kurwo, idę po buty. Idę po buty.
Idź się zabij.
Ty kurwo, <laughs> idę po buty. No zabicie się też przyjdzie czas. Jeszcze nie now. Albowiem mam feeda, mimo że jestem kurwa totalnym retardem.
Ale to on bije. Eee.
Lame. Hmm.
Kill secure!
Ja kocham ludzi, którzy fokusują tego Swaina.
Ty swoją drogą masz zajebiste itemy, z którego tak patrzę.
Co?
Zajebiste itemy masz swoją drogą.
Build. <laughs> He has it. E, zniknął mid.
Wyjebany, ja już jestem Mordekaiserem.
Ale bot nie jest Mordekaiserem.
Idzie był to?
Lol.
Bot nie jestem.
<laughs>
LOL, tu Luxi!
Ona chciała Lejzora. Ale...
Idę do was. E T A fifteen seconds.
O fuck.
O Boże, kurcz.
O!
Ona cię spenetrowała.
Au revoir, Kucheiro.
<laughs>
O, siema!
Ja! No nie!
No fuck, on mnie zabija.
Nie jest jak ta poprzednia.
Ten raj...
Dosłownie.
Ten, ten rajs zaraz nie będzie wiedział, co go zabił.
O ty dziwko.
A ci spierdoliła. Co za noob.
Ja mam prawie na
No, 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 no.
On zginął? Zginął. Dobra. Jest tam w armii.
Nara. <laughs> Kurwa.
Zabiłeś Murzyna.
Już drugi raz go zabiłem. Mordę jest O P.
Da, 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 da.
I rozjebałem Murzyna.
Mordę jest kurwa O P. Ale on jest kurwa mocny, to jest pojebane, nie?
Jego plepsy.
Akali, Boże, jaka ty jesteś głupia.
No, zabiło.
No dobra, jednak.
Nie jest głupia, ma jaja, a ty się cofnąłeś.
No to wyglądało tak, jakby jednak miała nie przeżyć, nie?
To wyglądało tak, jakbyś...
Solo lane mordem! <laughs> Ty kurwa solo lane mordem!
Tu jest Garen.
Solo lane mordem! cztery jeden mam tylko.
O Boże, no naprawdę. Dawaj ją! Epa, epa!
Co ty gadasz?
O, to jest jedna z tych Lux, która robi Shina. Good luck with life.
A, nie...
Aha, Garen.
A może wierzę? Kurwa, plepsy.
Może
No ja czekam, jak przyjdą creepy, a co będę tankować to kurwa? Ochujałeś?
Biłem na mida, zajebałem w pizdu farmy, idę sobie.
Garen.
już widzą, że ta gra jest skończona.
Garen trzy.
Idę po... Idę po Negabelta.
Chodź.
O, ta Lux.
Smok, smok, smok.
Okej.
Smok, smok.
Ha.
Ktoś tankuje, to ma tarczkę.
No smok!
Ha. Ha. Ha.
Łop!
He.
E?
<laughs> Łop!
I tego smoka.
Ty kurwa, bij tego smoka. <laughs> Idę na mida. To nie chciałem tego w sumie śpiewać.
Aaaa.
Samo tak wyszło.
Kill yourself.
O lol.
No kurwa.
A.
Eee, Kra, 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 kra. A, ale chujowo.
Potężny tank przeszedł sobie, uciekł.
Fuck. Dotka!
Chciałem cię os... <laughs> Jaka tem...
Łe, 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 łe. Yackoob, gdzie twój Ignite?
Po chuj.
O naprawdę? Silly nigger. Be a man! You must be strong. You must be...
Bez kitu waste.
O,
Kurwa, bez kitu mordę. Łe, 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 łe. Łe, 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 łe. Łe, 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 łe.
Minuet.
In a world where morde is O P.
Brazil?
Minuet game.
A, well played Xin! Ha, kto to wygrał tą grę? Dziękuję, dziękuję.
Ej, to nuby, wiesz, nie
To jest...
Dogały.
na tej grze.
No, ja miałem tylko solo queue, dopiero teraz biłem do...
Naprawdę?
Lalalala. Ej, synu nie.
Lol, you die like a bitch.
No, no, man, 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 man. No, I can't.
Ja, może blue.
Bo mia...
O Jezus Maria.
Jeżeli nabije teraz double killa ktoś.
Oba.
Man, man, man,
Eee.
Jak się na mnie...
Idę ci pomóc!
man, man.
Jar!
Game over!
Nie, nie mam ulta.
Ja, ja, chcia, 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 no!
An ally has been dead.
Dobry damage, kurwa murzyn. Łe, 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 łe.
Jeszcze cztery i pół minuty zabawy! Woohoo!
Oh damn. Damn those lying bitches.
Będę się bił z tym klonem, bo nie mam żadnego gówna, któremu daję. Co? <laughs>
To <laughs> właśnie, to jest dobre słowo.
I don't give a shit po polsku.
Co? Nigga, what?
Mówię I don't give a shit po polsku. Kurwa, trzeba chronić język, dziwko.
Tak.
Nie daje żadnego gówna bez
<laughs>
Chronienie języka, to nie?
Lol.
He's protecting.
Kill yourself.
LOL, Russians, democracy. How do...
You'll never get it.
How do you do it? Putin, your king. And Caesar.
Is there a word freedom in your...
<laughs> Kic, kurwa, żebyś tylko wiedział, typie, z kim gadasz.
The funny thing is, we are educated.
<laughs> Mam wyższe wykształcenie, kurwa.
Ej, wpadamy po nich, Jakub?
Boże, dobra, ja tam wpadam od tyłu. Epe, dobre, wow, wow, wow,
Daj mi chwilę podejść. Jak ściągnięta! Koniec, kurwa.
Ała.
Dam, da, dam, dam.
A, wierzę.
Dam, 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 bez kitu.
Spoko, mam Caitlyn.
No.
O, skończyło się.
Wygraliście?
<laughs> No, jest bardzo blisko.
No zaraz.
<laughs>
Jakieś trzy minuty.
Co jest?
Powiem ci, że konkretnie to dwie minuty i trzydzieści pięć sekund.
Łop! <laughs> Idę po Rileya? Idę po Rileya. Kurwa, tak kupuję tego typa.
To przecież jest napisane, że gracie. Jest napisane, że gracie dwadzieścia minut.
I'm so buying this fucker. Co?
W sensie...
I
Napisane jest, że gracie dwadzieścia minut.
Jest to.
Nie, bo o to...
Ja nie lubię Mordekaisera.
Bo ostatnio byłem za mało odpalony, widać.
Mordekaiser ja nie lubię, to jest... <laughs>
Albo był przedtem chujowy, też mi się podoba.
No to jedna...
To jest głupie, bo przedtem był mocniejszy, ale logika.
No tak, no bo jakby ja, ja na przykład noszę jedna druga.
No tak!
E, ale może być, a bo, poza tym on ma długie włosy, więc wtedy lepiej kupować większą jakby.
What?
Wait, what?
E, bo wtedy jest, Wodę
<laughs>
Damn.
Damnor!
Jedna czwarta może być za mało.
Łe, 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 farma, so hard, sto, sto pięć farmy.
Informacja.
sto cztery, przepraszam.
I crack the shit out of
Byłaś tam na Politechnice, tak?
Potrzebuję zbierać na czapkę, idziemy bić.
I tam, bo tam są w trzech sklepach są w sumie te czapki do kupienia, wiesz o tym?
Ale mi wyjebałeś.
I'm a man, I'm a man, I'm a man, suck my dick.
O, ale...
I'm a man,
Tak będę.
<laughs> Ale ona nie ma...
you are dead, you are dead. I'm a man.
Dobra.
Jazda, jazda, jazda.
Do do do, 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 do do
Elo!
Ty.
do.
Kra, kra, kra.
Legendary! He ults the tank, he's a retard.
Kra, kra, kra.
<laughs>
Kra, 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 kra. Nie ma many, ginę.
Wiesz, że mnie bije.
<laughs>
Cik, cia, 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 cia.
No mana, I die.
Daj mi się, z... muszę się zregenić.
Cia, cia.
A spoko, tysiąc spellvampa.
Hadouken!
Chyba nie.
Hadouken! Hadouken!
Okay.
Ra, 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 kryk! Nie, kurde.
<laughs>
Wolę jak Adel feeduje, bo wtedy przynajmniej zamykam mordę.
Hej.
Fuck you.
Bad, but true.
O, moje uszy już nie bolą.
Nie gonią mnie?
Spokojnie, odradzam się do
Czemu?
Weź ich zabij.
No jak kiedy, no.
Yackoob, zabij ich!
So many kill!
Bądź...
So many kill!
No.
Nie dam rady. Bo ich, ich trochę jest...
A nie masz ulta?
Nie, właśnie jakbym miał, to oni już by nie żyli przecież.
O, w sumie. Tylko akurat Yorick'a Mordekaiserem jest bez sensu, bo klon się nie pojawia, jak on włączy ulta.
And ally.
Co? <laughs>
Lo, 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 lo.
Potrzebuję więcej tankowania. Nie, potrzebuję więcej A P. Ability Power Hit.
Boże, ja tam idę zrobić coś głupiego.
Mam tak ochotę kupić Medjaya.
Ale trafiłem! Gin śmieć.
Krak, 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 krak.
Masz tam... No nie masz.
O fuck.
Nie masz tripla, bo oni dalej żyją.
Ale zrobiłem swoje kra.
Zrobię swoje kra.
Koniec. Wypierdalaj.
Surrender, Ro Russians. Putin is dead.
There is no freedom, you must surrender.
<laughs>
Only option to vote. Not like Putin, so you know.
Kurwa, polityczne joke'i, nie wygrywamy to. O! <laughs>
O.
Lol. <laughs> Russian.
dwadzieścia trzy minuty, ile można grać?
No spoko, poddaj się na dwudziestej z sekundami, nie?
<laughs> B G Russen noobs.
<laughs>
<laughs> Jeden nie był Ruskiem chyba. O, to była tak dobra gra.